Rzadko nam się zdarza bardzo i bardzo jesteśmy poruszeni, że możemy wystąpić w takim miejscu, gdzie ludzie kupili bilety, i, a, a przede wszystkim ktoś jeszcze wcześniej włożył w to emocje i, i energię, żeby zorganizować taki koncert. Bardzo miło.
Brodnica była jak dotychczas najmniejszym miastem, w którym zagrała Filharmonia Dowcipu. Występ odbył się w ramach tradycyjnego już koncertu noworocznego, jaki odbywa się w mieście na początku roku. Publiczność nie zawiodła. Na halę widowiskowo-sportową Ośrodka Sportu i Rekreacji przybyło ponad tysiąc sto osób.
Odbiór bardzo dobry przez region, powiedziałabym, nie tylko Brodniczan, ale przyjeżdżają do nas z całego regionu mieszkańcy z Rypina, z Wąbrzeźna, z Lidzbarka, z Nowego Miasta, z Golubia Dobrzynia. Jest naprawdę duży zasięg organizacyjny. Sprzedawaliśmy już bilety od miesiąca listopada, był to świetny prezent na gwiazdkę i także już w styczniu także ta sprzedaż cały czas postępowała. Duże przedsięwzięcie, bardzo ciekawe, cały czas zastanawialiśmy się, czy naprawdę będzie fortepian i jest prawdziwy fortepian na scenie, który dzisiaj do nas dotarł.
Przynajmniej teraz taki moment.
Koncert odbył się pod batutą Bernarda Chmielarza i w reżyserii Jacka Kęcika. Za fortepianem zasiadł oczywiście Waldemar Malicki.
Pomysły bierzemy stąd, że jeszcze mamy resztki talentu, mimo że już to są resztki, bo jesteśmy coraz starsi i, i nam ten talent zanika już, ale chciałem powiedzieć, że my nie zajmujemy się tak naprawdę przerabianiem klasyki na coś lekkiego, tylko zderzaniem klasyki z bardzo współczesnymi gatunkami muzyki. I od przerabiania klasyki na coś lekkiego są inni, mniej zdolni. My staramy się zderzyć na przykład operę z rapem czy, czy Mozarta z heavy metalem. Ja się też interesuję trochę operą, przyznam się Państwu, i zauważyłem, że jest ogromna różnica między fortepianem a przedstawieniem operowym. W fortepianie klapa jest na początku.
Na scenie w sumie wystąpiło ponad trzydziestu artystów, często w niekonwencjonalnych skeczach i strojach.
Akurat do ubioru to bardzo łatwo przekonać. To one nie są zwolennikami ideologii gender i ubierają się bardzo kobieco. Natomiast do zachowań takich, jakie chcieliśmy, jeszcze łatwiej je przekonać, bo uwielbiają tańczyć i się wdzięczyć i, i, i rozbierać i co tylko, co tylko można, byleby nie grać.
Marta Zalewska!